Naprawdę dwa zdania. Cieszę się bardzo, że Was znowu widzę tutaj, jak co roku. To dla nas bardzo ważny bieg, nie tylko dla Szwederowa, ale dla całej Bydgoszczy, bo odbywa się z okazji coś, co jest symbolem męczeństwa Bydgoszczy w czasie drugiej wojny światowej, a Wy pokazujecie pamięć o tym. Dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście i naprawdę jesteście potrzebni historii temu miastu.
Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym biegu. Dziękujemy oczywiście wszystkim organizatorom. Mamy nadzieję, że mieszkańcy będą Was mile pozdrawiać po drodze i mam nadzieję, że każdy dobiegnie do końca.
Szanowni Państwo, bieg się odbywa dzięki sponsorom, których mamy tam, jak kolega tu odczytał. Także bardzo, bardzo jesteśmy szczęśliwi. Pogoda dopisała, jak widzicie, nie jest za gorąco i to wszystko.
Jesteście gotowi na piętnastą edycję? Zróbcie hałas! Oh yeah! Jacek, jesteś gotowy? Rączka do góry, daj znać. A miałeś paluszka nie pokazywać, ale dobra. Pozdrawiam nas serdecznie, słuchajcie, ja uciekam. Paweł gotowy? Gotowy. A wy jesteście gotowi? No to odliczamy! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. piętnasty bieg męczeństwa wystartował w tym momencie. Poprzedzony charakterystycznym strzałem z kapiszona przez marszałka województwa pana Zbigniewa Ostrowskiego, który nas zaszczycił swoją obecnością. E, oni teraz jeszcze świeżo wyglądają. Poczekajcie. Nie!